Tradycja festiwalu nawiązuje do pobytu w Szczawnie Zdroju, wówczas Bad Salzbrunn, XIX-wiecznego kompozytora Henryka Wieniawskiego, który w latach 1855-1857 dał dwa koncerty. Tegoroczna edycja festiwalu to muzyczne spotkania z muzyką klasyczną wykonywane w zabytkowych przestrzeniach jednego z najpiękniejszych uzdrowisk naszego regionu.
Dzisiejszy wieczór wypełni muzyka rodziny Wieniawskich w wykonaniu artystów z Art Chamber Duo. Julita Przybylska-Nowak zagra dla Państwa na fortepianie, natomiast Jarosław Pietrzak będzie grał na skrzypcach. W programie koncertu usłyszymy następujące utwory. Henryka Wieniawskiego Adagio Elegine op. 5, następnie Edwarda Wolfa duet koncertujący na tematy z opery Don Juan Wolfganga Amadeusza Mozarta. Edward Wolf był wujem braci Wieniawskich, był bratem ich matki. Był wybitnym kompozytorem i pianistą. Podczas studiów Henryka i Józefa Wieniawskich otaczał ich troskliwą opieką. Następny utwór, który usłyszymy, to będzie to bardzo popularna i znana legenda op. 17 Henryka Wieniawskiego. A następnie usłyszymy tango Mister Poldowski. Ale tak naprawdę ten utwór tango jest to utwór Ireny Reginy Wieniawskiej, najmłodszej córki Henryka Wieniawskiego, która jako jedyna z licznego rodzeństwa i z licznego potomstwa państwa Wieniawskich poświęciła swoje życie muzyce. Większość jej kariery muzycznej toczyła się w Stanach Zjednoczonych. Była bardzo zdolną i płodną kompozytorką, natomiast swoje dzieła podpisywała jako Poldowski. I tak naprawdę nie wiadomo dzisiaj, dlaczego nie chciała swoich utworów sygnować jako Regina Wieniawska. Przypuszczalnie dlatego, że nie chciała swojej twórczości konfrontować z wybitnym dorobkiem swojego ojca. A na zakończenie naszego koncertu usłyszymy utwór braci Wieniawskich Henryka i Józefa, Grand Duo Polonaise u kompozytorów op. 8 oraz op. 5. Józef Wieniawski był młodszym bratem Henryka Wieniawskiego, świetnym pianistą, też kompozytorem. Jako pianista kształcił się m.in. u samego Franciszka Liszta w Weimarze. Bracia Wieniawscy przez 5 lat tworzyli znakomity duet fortepianowo-skrzypcowy, który cieszył się wielkim poważaniem i popularnością nie tylko w Rosji, w Polsce, ale także w całej Europie. I właśnie z tego okresu pochodzi ich wspólny utwór Grand Duo Polonaise. Przed Państwem Julita Przybylska-Nowak na fortepianie, Jarosław Pietrzak na skrzypcach w koncercie Muzyka rodziny Wieniawskich.
Artystycznym credo zespołu jest dążenie do wykonywania utworów w sposób ukazujący w pełni możliwości techniczne oraz zróżnicowanie i różnorodność barw dwóch tak odmiennych od siebie instrumentów, jakimi są skrzypce i fortepian.